Cześć, witajcie, Jan Pasiński, Piwna Kompania i choć już późna pora, choć już tydzień i zaraz święta, można powiedzieć, że trzeba tego wypełnić, trzeba tego dokonać, tego rytuału. Słuchajcie, czas na podsumowanie roku. 12 najlepszych piw. Miało być 11, ale się nie udało. W zeszłym roku miało być 10, wyszło 11, nie udało się. W tym roku miało być 11, wyszło 12, nie udało się. Ale w sumie nawet można powiedzieć, że ładnie można zaokrąglić 12 piw, 12 miesięcy, jedno piwo na każdy miesiąc. Ta metoda myślę, że całkiem dobra i mi się podoba. Słuchajcie, tak w ogóle na początku podziękowania za ten cały rok. Dzięki, że byliście. Wiem, że jest pewne grono ludzi, które stale jakby odwiedza bloga i kanał na YouTubie, także wielkie dzięki. Chociaż muszę przyznać, że liczę, że w przyszłym roku będzie nas jeszcze więcej. <laughs> Mimo wszystko myślę, że ten kanał jednak zasługuje na więcej. Chyba. Ale takie jednak jakieś takie wewnętrzne odczucie jest. Ale nie o tym mowa, tylko chciałem Wam podziękować po prostu za ten rok. I przejdźmy w takim razie do podsumowania. 12 piw. Można powiedzieć, że jest naprawdę szerokie przekrój, spektrum tego, co się działo w ciągu tego roku. 12 piw i to nie jest jakby premier, które wyszły tylko i w tym roku. To jest też 12 piw, które po prostu w tym roku pierwszy raz spróbowałem, wypiłem i które można powiedzieć, że na tyle zapadły mi w pamięć, na tyle gdzieś utkwiły gdzieś z tyłu głowy, że warto o nich po prostu dzisiaj wspomnieć. No i między nimi pierwszy raz się zdarza, żebym na takim podsumowaniu pokazywał, czy dawał piwa, które testowałem na targach, czy na festiwalu. To się zdarza pierwszy raz i mogę od razu Wam zdradzić, że są piwa tylko i wyłącznie z innego festiwalu. Dwa piwa z innego festiwalu. I od niego zaczniemy. Od pierwszego piwa, czyli miejsce numer 12. Kiwi Experimental White Sour Jack Daniels Barrel Age z browaru Szpunt. Słuchajcie, piwo testowane na Wrocławskim Festiwalu Dobrego Piwa, 10. edycji jubileuszowej, tegorocznej. No i właśnie muszę przyznać, że to piwo po prostu faktycznie na tyle wleciało, gdzieś wryło się z tyłu głowy. Zapamiętałem jako przyjemne, dzikie, złożone, ciekawe, z tym posmakiem takim typowo końskim, derkowym, jednocześnie kwaskowate. We Wrocławiu była wtedy taka zmienna pogoda, raz ciepło, raz zimno, raz padało, raz świeciło słońce i to piwo po prostu wryło się w pamięć w momencie, kiedy było ciepło, było duszno i ono tak przyjemnie orzeźwiło. Ono było naprawdę, muszę przyznać, że fenomenalne. Jedno z ciekawszych, jakie właśnie testowałem na tym festiwalu. Czemu jedno z ciekawszych? Zobaczycie dalej. Teraz czas na miejsce 11. I numer 11, browar Łąkomin, czyli Miedyt na dzikich Karaibach. Słuchajcie, byliśmy wtedy wraz jeszcze wtedy z narzeczoną, obecnie już żoną, w browarze Łąkomin w Lubuskim i to była premiera tego piwa. To było piwo, które dwukrotnie leżakowało w beczce, wpierw w beczce po Jacku Danielsie, potem w beczce po rumie. No i faktycznie chyba tam łącznie chyba 10 miesięcy, jakoś tak.
Leżakowało i muszę przyznać, że mimo tego, że było wtedy naprawdę ciepło, było około 30 stopni, piwo miało 12,8% alkoholu, no piło się po prostu jak złoto, było tak przyjemne, no to brago też dodatkowo, przyjemne, słodkie, no nie chcę powiedzieć, że użyć słowa orzeźwiające, bo to faktycznie brzmi kiepsko w tym momencie, ale było na tyle jakby pozwalające spełnić minimum orzeźwienia w tych warunkach, że tak mi zapadło w pamięć i jednocześnie ta słodycz, a jednocześnie ta dzikość jakby powiedzieć można tego zachodu, czyli ten rum. Rum naprawdę tam mocno się wrył w DNA tego piwa i muszę Wam powiedzieć, że było naprawdę wyśmienite. Czas na miejsce numer 10. Słuchajcie, niedawno testowane piwo Astus Malum z browaru Kormoran, czy Imperialny Graf. O tyle mi się to też właśnie jakoś zapamiętałem, to piwo ostatnio, że to po pierwsze Graf, który do tej pory raczej średnio gdzieś tam mi podchodził, imperialny, tym bardziej ciekawy. I naprawdę muszę przyznać, że do tej pory to pamiętam, testowałem mniej więcej tydzień temu. Gdy skończyłem tą butelkę, to piwo, to po prostu miałem ochotę otworzyć następne. Było na tyle ciekawe, smaczne, jabłkowe, cydrowe po prostu w pewien sposób. Jednocześnie z tym takim zazębieniem, z takim spoiwem faktycznie, jakie były te płatki dębiny, opiekane płatki dębiny, takie waniliowe, kokosowe, taniczne. Potem ta taniczność aż wychodziła i można powiedzieć, że tutaj podniebienie mocno po prostu smyrała. Bardzo fajne, ciekawe piwo i muszę powiedzieć, że no Graf po prostu, to gdzieś znów tu zadziałało. W takim razie, moi drodzy, czas na miejsce numer 9. Le Polonais Cut a Joke, <laughs> nie wiem, nie umiem tego wymówić, wtedy też nie potrafiłem. Kooperacja browaru Widawa oraz kanadyjskiego browaru Dunham. Było to piwo też właśnie w takich butelkach, można powiedzieć, sporych, nalanych 0,75, zakorkowane, jeszcze eleganckie, smaczne, pełne, dzikie, po prostu dzikie. I pamiętam do tej pory, bo wtedy warzyłem piwo, poszedłem tylko na chwilę nagrać na ogród recenzję i ten moment, kiedy właśnie otworzyłem to piwo potem i na ogrodzie w pewien sposób już zmęczony, bo też było gorąco, bo to było lato, a w czasie warzenia piwa i takie orzeźwienie, bo to miało temperaturę piwniczną, kwaskowate i jednocześnie dużo derkowych, końskich, dzikich. No było przepyszne. Pamiętam, że to było takie lekkie to piwo, było zniewalająco lekkie i miało też taki posmak właśnie ciekawy, jakby jabłkowy, cydrowy. No wyśmienite było. Naprawdę muszę przyznać, że chyba jest taki jeden z dzikusów, których no chętnie bym jeszcze raz z przyjemnością powtórzył. No tylko, że po prostu nie było warunków, a butelka też swoje kosztowała. No, także to byłoby na tyle w tej pozycji i lecimy do następnej, czyli miejsce numer 8.
Przedpiekle, Golem i Piwoteka. Piwo, które prawdopodobnie w tym zestawieniu byłoby już rok temu, ale raz wypiłem butelkę, jak wspominałem na recenzji, jakoś wcześniej, bo coś. Potem miałem nagraną recenzję, ale się skasowała. Wyszło jak wyszło. W tym roku w końcu się udało, dorwałem przypadkiem i to piwo też zapadło mi pamięć z tego względu, że ono nie ta wersja, którą piłem, bo była druga wersja beczkowa, ale ta nie była leżakowana w beczce, a smakowała jakby była leżakowana w beczce. To było nalewkowe, wiśniowe, przyjemnie palone. No po prostu muszę przyznać, że taka wariacja smaków, naprawdę różnorodność, którą tu oferowane było, no te wiśnie tam po prostu odgrywające tą rolę w tym piwie, no moim zdaniem naprawdę były wyborne. I to było jedno z ciekawszych, lepszych piw, jakie piłem w tym roku i do tej pory uważam, że jest to jedno z najbardziej niedocenionych piw w ogóle w polskim krafcie w obecnej chwili. Naprawdę tego nie rozumiem. Jeżeli jeszcze macie szansę, kupujcie, bo naprawdę moim zdaniem jest wyborny. W takim razie lecimy dalej. Czas na miejsce numer 7. I słuchajcie, miejsce numer 7 to jest też jedno z tych piw, które testowane było w te upalne letnie dni. Też wtedy warzyłem piwo faktycznie. Megabit DDH West Coast IPA z browaru Pinta. Jakby nie patrzeć, była to chyba jedna, nie powiem, że pierwsza, ale myślę, że jedna z pierwszych wersji puszkowych Pinty. No i właśnie powiem Wam, że to też było wyczuwalne już, ta świeżość, ta tropikalność, ten grapefruit tam pamiętam, że dużo odgrywał, ale co ciekawe, również w aromacie było naprawdę dużo, sporo takich leśnych, takich sosnowych, jakby aromatu lasu po deszczu. To było naprawdę niesamowicie wyczuwalne, orzeźwiające to piwo, gładkie i bardzo świeże, wręcz ordynarnie świeże. I pamiętam, że nasycenie również było przepyszne, wręcz dopasowywało się do picia, po prostu do kosztowania w danym momencie. I naprawdę trzeba oddać, że to było jedno z tych piw, takich West Coastów DDH, no, których potrzebujemy i których pragniemy i których powinno być jeszcze, jeszcze więcej. Także to naprawdę warto też o tym pamiętać. Przechodzimy dalej, miejsce numer 6. No i tutaj jedyny przedstawiciel, w sumie jak kilku z tych browarów, chociaż nie wszystkich, ale jednak Brokreacja i seria Potion numer 7. Mogę powiedzieć, że od tego miejsca do podium zaczyna się, do pierwszego miejsca zaczyna się seria piw, z którymi miałem naprawdę ogromny problem, żeby wybrać, żeby poselekcjonować, żeby odpowiednio miejsca jakby im nadać. To nie było wcale proste, wręcz powiedziałbym, że bardzo trudne, ale właśnie na tym miejscu Brokreacja.
Słuchajcie, piwo, które pamiętam, że testowałem parę dni po ślubie. To jest jedyny chyba, to jest drugi film na kanale, w którym po pierwsze mam rozpuszczone włosy i pierwszy film na kanale, kiedy jestem ubrany jeszcze w garnitur dodatkowo. Testowane parę dni właśnie po ślubie, jakby z tej również okazji odpaliłem to piwo. I pamiętam, że byłem naprawdę nim szczerze zachwycony z tego względu, że złożoność aromatów, kakao, które się tam znajdujące, tytoń, jednocześnie ono było mleczne, takie kokosowe, bounty, w tym wszystkim dopełnione taką wanilią spięte i te aromaty beczkowe, leżakowane po prostu z rumu, no muszę przyznać, że urywały papcie. Było wyśmienite, genialne i nasycenie. Pamiętam, że po prostu było takie leciutkie, delikatne, małmazja, ista małmazja smakowa. Powtarzam się, jeżeli chodzi o różne przymiotniki tutaj określając te piwa, ale no to jest jednak podsumowanie roku, wybrałem te 12 najlepszych piw i ciężko znaleźć po prostu różne inne porównania, a to piwo zasługuje naprawdę na wyróżnienie. Moim zdaniem chyba z Potionów, z tych serii biurokracyjnych, moim osobiście zdaniem dla mnie najlepsze, po prostu. Przechodzimy dalej, w takim razie, moi drodzy, miejsce numer 5. I to też piwo, które myślałem, że będzie na pierwszym miejscu, ale jednak przesunęło się na piąte miejsce, co ciekawe. Słuchajcie, Fortunatus jedynka. Fortunatus jedynka White Barley Wine Barrel Aged, czyli seria piw, która była zapowiadana już od dłuższego czasu, która narobiła sporo szumu i bardzo słusznego szumu. Było to piwo, które leżakowało było fermentowane normalnymi drożdżami, chyba górnymi US 05, z tego co pamiętam. Potem trafiło do beczek i było zaszczepione właśnie tymi dzikimi drożdżami. No i to nadało temu piwu fenomenalnych nut po prostu właśnie lekkości, dzikości. Ona była taka trochę ukryta, ona nie była taka ordynarna, ona nie była taka wielka, ale jednak ta dzikość tam wychodziła i ta moc tego barley wine'a i tego leżakowania tego piwa, no to było naprawdę, urywało i pamiętam, że piłem to piwo po kilku godzinach ciężkiej pracy na działce, kiedy już był ten moment kończenia, już takiego luzu i właśnie takiego momentu relaksu. I pamiętam, że odpaliłem to piwo, no to naprawdę to była czysta przyjemność po prostu. To był zasłużony moment, to był najlepszy moment, żeby otworzyć to piwo. I powiem Wam, że moim zdaniem to pokazuje to, to było jedno z tych piw, które zwiastowało to, co się będzie działo dalej w Fortunie, to jak ono się będzie rozwijało i na jaki level wskakuje ten browar. Moim zdaniem jeden z najlepszych, jak nie najlepszy z takich levelów, nazwijmy to, rozwoju, jeżeli chodzi o polskie browary kraftowe. Przechodzimy dalej do miejsca numer 4.
Funky Fruit z Funky Fluid. Słuchajcie, jest to drugie piwo, które wspomniałem z festiwalu piwnego, oprócz tego szpuntowego. Tutaj mamy piwo, które jak pierwszy raz spróbowałem wtedy na festiwalu we Wrocławiu, miałem ochotę od razu kupić beczkę i po prostu zabrać ją do plecaka i przyjechać z nią do Poznania. Było przepyszne, fenomenalne, orzeźwiające. Miałem wrażenie, jakby naprawdę wciskało autentycznie się świeżo wyciskany, zmiksowany sok z moreli do tego piwa. To pierwszy raz coś takiego wtedy czułem. Później poczułem drugi raz, jeszcze się o tym dowiecie za chwilkę. Jakby po prostu tam ktoś ordynarnie dorzucił, dolał po prostu świeżo zmiksowanych owoców do piwa. To było niesamowicie pyszne. Orzeźwienie, jak wspominałem, we Wrocławiu wtedy była różnorodna pogoda. I co się wtedy pięknie sprzedało? Również ta barwa tego piwa w tym takim słońcu letnim, czerwcowym, no moim zdaniem po prostu zagrała i kupiła ten festiwal, rozbiła na łopatki. Ale w takim razie jesteśmy już blisko, przechodzimy do miejsca numer 3. I miejsce numer 3. Piwo, które było testowane w podwójnym teście. Piwo, które było testowane na początku tego roku, bo na początku lutego. Czyli Dobry Browar i porter bałtycki leżakowany w beczce po koniaku Martell. Powiem Wam, że wtedy właśnie testowałem podstawkę tego porteru bałtyckiego, no i tę wersję leżakowaną w beczce. I pamiętam, że wersja podstawowa była bardzo taka łobuziarska, ordynarna, ekstrawagancka, a wersja Barrel Age była już taka no, schowana, taka introwertyczna, taka ułożona, spokojna, ale to mnie kupiło no, przepięknie po prostu, ponieważ ono było jednocześnie jakby mleczne, kokosowe, waniliowe, z tą przyjemną czekoladą. Ta paloność w tym wszystkim fajnie, nie za duża jednak, ale się znajdowała i ta czekoladość, taka pralinkowość tego piwa. I powiem Wam, co jeszcze jakby decyduje o tym finalnym momencie, to w tym roku w październiku byłem właśnie w Dobrym Browarze, na przejściu po browarze, na wywiadzie tu z całą ekipą jakby Dobrego Browaru, z właścicielami właśnie Dobrego Browaru. No i wtedy gdzieś siedzieliśmy sobie chwilę, gadaliśmy jakby poza kamerą. No i właśnie pojawiło się to piwo. Pojawił się ten porter bałtycki, to była jedna z ostatnich butelek wtedy, która jeszcze była. I powiem Wam, że w momencie rozlania już było czuć, jakie to było intensywne, jak już pachniało z daleka, a po spróbowaniu to piwo jeszcze bardziej się ułożyło, wygładziło, było jeszcze lżejsze jakby w odbiorze i jednocześnie przyjemniejsze po prostu. Także ten moment jakby też decyduje o tym, co się wydarzyło, że jest na podium, że jest na trzecim miejscu. Gratulacje, bo to naprawdę moim zdaniem jedno z ciekawszych, no i ogólnie jeden z lepszych projektów, jeżeli chodzi o browary w Polsce, czyli Dobry Browar. Tak trzymajcie. Słuchajcie, lecimy dalej. Miejsce numer 2.
No i tutaj piwo, które Wam wspominałem jakby o Fortunie, czyli Komes wymrażany Barley Wine. Jest to piwo, które muszę przyznać, że jakby wspięło się tutaj po prostu no raz, dwa, trzy na to miejsce i które również myślałem, że będzie na podium, ale jednak jeszcze nie. Słuchajcie, piwo, które no, urywało wiele osób, ustawiało się na festiwalu przy Poznaniu, ustawiały się kolejki do tego. Niezliczona ilość recenzji w internecie, niezliczona ilość zdjęć tego piwa, szum związany z tego, że to było w kostki pakowane lodu i wysyłane. Naprawdę, ale nie dziwię się, ponieważ to piwo było charakterne, przepotężne. To było 46 BLG, 20% alkoholu i jednocześnie smakowało jak nalewka. I to bardzo charakterna nalewka, złożona. No, trudno jest do powtórzenia to wszystko, co tam się działo w tym odbiorze tego piwa, ponieważ wiele osób czuło różne rzeczy. Dla mnie po prostu jest takim odzwierciedleniem znów tego, na jaki poziom Fortuna jakby odlatuje oraz no, jakby pomysły oraz realizacja Marcina. Jeżeli chodzi o realizację tych pomysłów, chapeau bas, bo to naprawdę wychodzi coraz lepiej, fenomenalnie i jakby te pomysły cały czas zaskakują, cały czas gdzieś tam pokazują, że jest jeszcze pole do znajdywania tych ciekawych rozwiązań. Moim zdaniem piwo po prostu miazga i myślę, że wiele osób też tak was, które testowało, też tak wypiło i tak samo czuje. No ale dobra, w takim razie przechodzimy do miejsca numer 1 i ciekaw jestem, czy spodziewacie się, co jest tutaj na pierwszym miejscu. Tak więc będzie to Mango Sour Ale z browaru zamkowego w Cieszynie. Piwo, które muszę przyznać, że chyba gdzieś jak pomyślałem o tym podium, no to od razu było albo na drugim, albo na pierwszym miejscu. Z tego względu, że pamiętam ten moment właśnie, jak też nalewałem do szkła, to było po festiwalu we Wrocławiu, to było właśnie to drugie piwo, które wywarło na mnie takie wrażenie, by ktoś świeżo wyciskał albo miksował owoc i dolewał do piwa. Przepyszne, świeże, owocowe, rześkie, z przepiękną kwaskowatością, jeżeli chodzi o dopełnienie tego piwa, a jednocześnie bardzo fajnie piwne. No i faktycznie piana, a także wygląd tego piwa po prostu odzwierciedla to, co się wydarzyło najlepszego. Swoją drogą nie świadczy dobrze też o tym, że potem to piwo było powtarzane chyba z 2 razy, albo nawet 3, bo tak szybko się rozchodziło. I było to piwo, które w ogóle zostało uwarzone przez Dominika Połecia z browaru Greenhead, swoją drogą, który, z tego co pamiętam, to był pierwszy albo drugi konkurs piwowarów domowych organizowany w Cieszynie, który wygrał. Jakby w możliwość na podstawie swoich piw domowych, który wygrał możliwość uwarzenia piw w browarze zamkowym w Cieszynie. No i jak widzicie, takie piwo pierwszy raz uwarzone po takim konkursie i od razu takie miejsce, ale ono naprawdę wryło mi się w pamięć, potem kupowałem sobie nawet kilka butelek jeszcze faktycznie, bo było na tyle przyjemne i to letnie, po prostu intensywnie letnie i te kolory po prostu, które w nim grały, jak nalewałem do szkła. No muszę przyznać, że tych piw z mango w tym roku wyszło całkiem sporo i to jest jeden z tych trendów, który wygrał ten rok i możliwe, że w przyszłym roku również mango czy marakuja będą dominować, ale to mango tutaj w tym piwie no poskładało po prostu ten rok, jeżeli chodzi o wszystkie owocowe piwa. Nawet to z Funky Fluid, chociaż szczerze mówiąc dla mnie Morela, to jest jakby w kategorii Morela jest numer 1, w kategorii mango jest numer 1. W kategorii owoców, jak widzicie, Funky Fluid jest na drugim miejscu, chociaż to jest praktycznie ex aequo, ten sam poziom, bo to również było przegenialne piwo. No i tyle Wam mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o browar zamkowy Cieszyn i to podsumowanie. To nie był łatwy wybór, to był ciężki wybór, powiem Wam, te 12 piw to naprawdę zajęło mi to dobry tydzień, przygotowywanie sobie tutaj tej listy, przeglądanie, jakby przypominanie sobie pewnych rzeczy. No naprawdę to nie była <laughs> łatwa robota. Powiem Wam, że to muszę przyznać, że jeden z takich ciekawszych zawsze filmów, projektów, które co roku sobie, co roku, no drugi raz albo trzeci tworzę. Także jest to naprawdę wciągające, ale warte. Warte, bo można sobie przypomnieć, jak ten rok wyglądał, jak się toczył i co było na topie w tym roku. To by było na tyle. Ciekaw jestem, jakie są Wasze odczucia, co Wam najbardziej podeszło w tym roku, jakie inne piwa dla Was, czy coś się pokrywa z tą listą, i czy byście ją na przykład przekonfigurowali, czy byście ją zmienili w jakiś sposób. No i wszystkim tym, którzy znaleźli się na tej liście, szczerze, serdecznie moje gratulacje, bo naprawdę wszystkie te piwa, które tu wymieniłem, były wyśmienite. Jeżeli się różnią, to tylko jakimiś detalami osobistymi spostrzeżeniami, jakimiś okolicznościami, w jakich były też w pewien sposób kosztowane, bo to zawsze ma wpływ na piwo, ale tak czy jak wszystkie są naprawdę przepyszne. Także to byłoby na tyle. I widzimy się w takim razie całkiem, całkiem możliwe, że... Chociaż nie, przepraszam, jeszcze będzie jeden materiał w tym roku, także widzimy się jeszcze w 2019 roku. Do zobaczenia. Hej!